Trzecie Dni Kosmetologii zorganizowane przez Wydział Nauk o Zdrowiu WSEiP odbyły się w Centrum Targowym Kielce w ramach targów Venus 2011.
To już trzeci raz zaistnieliśmy na targach Venus. To już trzeci raz możemy zaprezentować umiejętności naszych studentów tu na stoisku, ale i także na sali konferencyjnej w trakcie trzecich dni kosmetologii. To kolejne nowe doświadczenie, które pokazuje, że ten wydział żyje, że możemy wymieniać się doświadczeniami, zdobywać nowe umiejętności. To pomaga nam w pracy jako wykładowcom, ale i także studentom w nauce.
Prelegenci przedstawili zagadnienia z zakresu m.in. zasad wykonywania makijażu permanentnego i tatuażu, body piercingu czy laseroterapii biostymulacyjnej.
Ze względu na skład chemiczny, takie barwniki, które są wprowadzane w makijażu permanentnym, możemy podzielić na organiczne i nieorganiczne. Te organiczne są bardziej podatne na reakcje z zabiegami, które wymieniłam wcześniej, czyli na przykład zabiegi złuszczające, zabiegi z alfa-hydroksykwasami reagują ze światłem słonecznym. Są również produktami, które mają większą skłonność do powodowania reakcji alergicznych, reakcji uczuleniowych.
Jako wykładowca na kierunku kosmetologia też odradzam zdecydowanie, sugeruję, można powiedzieć, moim studentkom, żeby nic w twarzy oprócz kolczyków w uszach nie miały żadnej biżuterii, dlatego że często jest to barierą przy podjęciu pracy w renomowanym salonie. Nikt o tym nie powie, ale jest to biżuteria dodatkowa jak w łuku brwiowym czy twarzy, dyskwalifikuje przy przyjęciu do dobrego salonu kosmetycznego.
Odwiedzający stoisko targowe WSEiP mogli skorzystać z zabiegów kosmetycznych wykonywanych przez studentki kierunku kosmetologia.